Płonący olej galwak. Niech mi ręka uschnie, jeśli to nie był nut.
Już wróciłeś? Zabiłeś kretoszczury?
Pozbyłem się kretoszczurów. Twoje pola znów są bezpieczne.
Hmm.
Może by tak trochę wdzięczności.
Tak, tak, dziękuję.
Czyżby Gromar ciebie także posłał do grobu Melgana?
Skąd ten pomysł?
Ktoś zapalił olej galwak w krypcie, żeby wypłoszyć kretoszczury na zewnątrz. Czy ty przypadkiem nie używasz tego oleju, żeby przeganiać dzikie zwierzęta ze swych pól?
A jeśli tak, to co?
Odczep się od Ivy, albo pożałujesz.
Czego chcesz?
Przyniosłeś sztylet?
Oto sztylet Melgana.
Hmm, cóż, pierwsza próba była najprostsza.
Jaka jest druga?
Musisz dowieść, że potrafisz obronić Ivy.
Mam z tobą walczyć?
Nie. Jakiś przemytnik najwyraźniej zamieszkał koło górskiego jeziora. Przepędź go z naszej wyspy i przynieś mi jego broń jako dowód.
Brama do jeziora jest zamknięta. Jeśli mam się zająć tym przemytnikiem, potrzebny mi klucz.
Proszę, oto i on. Ruszaj.
Wszystko dobrze?
Podsłuchiwałam was, ale niczego nie usłyszałam. Czego teraz chce mój ojciec?
Dał mi ten klucz, który zwykle podkradasz z jego stolika.
Po co?
Mam przegonić Diega z wyspy.
To nie będzie łatwe.
Pogadam z Diegiem. Może ma jakiś pomysł.
Znowu się widzimy, przyjacielu. Jak tam siniaki?
Nie jest tak źle.
O, a zatem? Chcesz znowu poćwiczyć?
Chciałbym, ale...
Ale co?
Gromar kazał mi wypędzić cię z wyspy i przynieść mu twoją szablę jako dowód.
Poważnie? <laughs> Hmm. Czemu ci kazał to zrobić?
To taka próba, zanim będę mógł poślubić Ivy.
No to masz problem.
Na to wygląda. I co zrobimy?
Ja i tak muszę płynąć z powrotem na Arganię. Pokaż mi, że czegoś się ode mnie nauczyłeś, a dostaniesz starą, wyszczerbioną maczetę dla Gromara.
Nie wiesz, dlaczego Gromar chce się ciebie pozbyć?
No cóż, przyjacielu, może dlatego, że jest mi winien pieniądze. Lub też chciał mieć pewność, że nie przejdziesz próby.
Gromar nie zorientuje się w tym oszustwie z maczetą?
W życiu nigdy się tu nie pofatygował. Zawsze handluje ze mną jego służący, Oruk.
Walczmy!
<laughs> Nieźle. Poddaję się.
Latka lecą.
<laughs>
To jak? Teraz dasz mi tę maczetę?
Spokojnie. Najpierw mi udowodnij, że pokonasz kogoś poza swoim przyjacielem.
Z kim niby miałbym walczyć?
Udaj się ścieżką na plażę, a znajdziesz moją łódź. Kręci się tam kilka goblinów. Jak tylko się pojawię, to od razu zwiewają, a mnie się nie chce za nimi gonić. Zajmij się nimi, a dostaniesz maczetę.
Dorwałem gobliny. Nie żyją.
A zatem, przyjacielu, dowiodłeś, że znasz się na rzeczy.
To już dasz mi maczetę?
Oczywiście, proszę. Przekaż Gromarowi moje uszanowanie. Albo lepiej nie. Przecież wygnałeś mnie z wyspy. <laughs>
Co z przemytnikiem? Wygoniłeś go?
Wygoniłem przemytnika. Oto dowód.
Hmm, nieźle. Ale nie ciesz się przedwcześnie. Przed tobą jeszcze jedna próba.
Jaka?
Musisz udowodnić, że dasz radę wykarmić moją córkę. Masz więc upolować trzy duże, silne jelenie i przynieść mi ich poroże jako dowód.
Nie mam łuku. Może mi pożyczysz?
Nie, masz zdrowe nogi i maczetę. Gdy byłem młody, trzeba było dziki zabijać gołymi pięściami.
Hmm. Jakoś sobie poradzę.
Przekonamy się. Kazałem Ivy otworzyć bramę do zagajnika jeleni, gdy tylko wrócisz od przemytnika. Idź do niej.
Diego dał ci tę maczetę?
Owszem, już ją zaniosłem twemu ojcu.
Czego chciał w zamian?
Kazał mi zabić parę goblinów. I to właśnie zrobiłem.
Walczyłeś z goblinami? Poważnie?
Tak, a teraz muszę polować na jelenie.
I jak zamierzasz tego dokonać?
Będę je gonił, aż padną.
<laughs> Chętnie to zobaczę.
Przecież jesteś łowczynią. Nie możesz mi dać swojego łuku?
Nie mogę. To by było wbrew zasadom. Ale całkiem przypadkiem zostawiłam go w zasadzce. Stamtąd możesz go zabrać.
Dziękuję, Ivy.
Zaczekaj, otworzę ci bramę. Dobrej zabawy z jeleniami. A gdyby ci się strzały skończyły, wiesz, gdzie mnie znaleźć. Kilka dostaniesz.
A tu jesteś.
Upolowałeś jelenie?
Oto poroże. Wystarczająco piękne?
Owszem.
Czyli udzielisz mi błogosławieństwa?
Tak. Proszę, weź tę oto relikwię na znak mej zgody.
Co to za relikwia?
Przed wieloma laty mój dziadek przywiózł ją tu z Arganii. Ponoć istnieje wiele podobnych. Tego, kto znajdzie je wszystkie, czeka chwała i bogactwo. Zawsze, gdy dziadek o tym opowiadał, na jego twarzy pojawiał się uśmiech.
To ciekawe.
Nikomu nie uda się przecież odnaleźć wszystkich relikwii na Arganii. W końcu jedna z nich znajduje się na Feshir. Tak, ale czeka cię jeszcze jedno zadanie.
Znowu próba?
Żadna próba, synu. Potrzebna ci bransoleta zaręczynowa oraz zgoda mojej córki.
Bransoleta. Hmm, chyba pomówię z Halvenem. Może będzie w stanie mi pomóc.
Tak też zrób, synu.